Elo, elo, dwa kropka zero, znowu ja, Filneq Star-Craft. I witam Was w kolejnym odcinku z naszej serii Władca Pierścieni Film. Tak, moi drodzy, dzisiaj zaczynamy wyjątkowo w ekranie startowym, ponieważ tutaj tak samo jak w LEGO Hobbicie, ekran startowy zmienia się w zależności od tego, jaki film e, przechodzimy. No, dzisiaj, a dzisiaj jak możecie domyślać po właśnie tym widoku, nie powiem pięknym, bo jest dość szkaradny, na Isengard, e, zaczynamy dzisiaj, moi drodzy, dwie wieże. Tak, wczoraj skończyliśmy Drużynę Pierścienia, więc pora na drugą część trylogii. Tak. No, spoko, jesteśmy już w otwartym świecie, więc możemy iść do misji. Jeszcze bym chciał ten, prawda, punkt, e, chciałem powiedzieć, posąg podróżny sobie odhaczyć. No, pięknie. I jeszcze, widzowie, e, taki właśnie e, początek odcinka w ekranie startowym. Oczywiście e, zaczniemy wtedy, jak będziemy przechodzić, e, no, e, Powrót Króla, ale na to przyjdzie czas. Ok, wchodzimy zatem do pierwszej misji z dwóch wieży. Fajnie. Już nam się zmienił także ten e, zwój.
Let's face it, Mister Frodo. We're lost. I don't think Gandalf meant for us to come this way.
He didn't mean for a lot of things to happen, Sam. Oh. Oh.
A proszę, nie ma jak to epickość pojedynku z Balrogiem.
What is it, Mister Frodo?
Nothing. Just a dream.
Okej, widzowie, zaczynamy zatem poziom. Fajnie, jesteśmy Gandalfem. Wiem, że w poprzednim odcinku mówiłem, że mm, yy, żeby tego nie być tego takim konwencjonalnym i jednak myśleć tak, jak czasami wybrać inaczej niż gra nam każe. Natomiast widzowie, to jest naprawdę świetny poziom. Znaczy no, świetna sekwencja, właśnie jak Gandalf musi mm, walczyć z Balrogiem po raz drugi. W ogóle to jest moim zdaniem, no, pojedynki z Balrogiem są jednymi naprawdę z najlepszych w tej grze. Najlepszy jest właśnie ten w morzu. Ten też jest fajny. Dobra, e, weźmy sobie punkt kontrolny. W sumie nie wiem po co, bo przecież początek misji dopiero. No ale dobra, czemu nie? Ech, to jest to, co mówiłem, widzowie, strasznie źle się atakuje tą właśnie laską czarodziejską. Bo po prostu ten promień, jak widzicie, jest bardzo słaby. Ja bym wolał ją uderzać tak konwencjonalnie. No ale nie mam takiej możliwości za bardzo, jak widzicie. Po prostu raz tak, raz śmak. Nie mówiąc o tym, że... A nie, mamy miecz. O, dobra, nie wiedziałem. Myślałem, że tylko w Hobbicie Gandalf go miał. A nie no, przecież walczyłem nim. No, dobra. No, no co, spadł z takiej wysokości, to nie wiadomo, go zgubił. To też, widzowie, jest fajne, wspomnę właśnie o książce, że właśnie Gandalf, kiedy powróci jako e, Gandalf Biały, to właśnie będzie wspominać, że e, właśnie był w tych czeluściach świata i widział właśnie jakieś właśnie takie ohydne, straszne, bezimienne istoty, o których wszyscy już ludzie dawno zapomnieli, które, jak określił, są starsze i groźniejsze od samego Saurona. No pobudza wyobraźnię, jaki po prostu świat Tolkiena jest epicki, niezmierzony. Coś fantastycznego. Dobra widzowie, musimy korzystać z różdżki, czy laski, w sumie różdżki są w Harrym Potterze. No. I są... Przede wszystkim są mniejsze, takie patyki, a to jest taka prawdziwa laska. Dobra. Ehm, trzeba, widzowie moi drodzy, ułożyć w takiej kolejności, jak mamy tutaj na obrazku w prawym górnym rogu, a to z tego względu, no, że właśnie dzięki temu dostajemy mini zestaw. Okej, dobra, tutaj widzę, że potrzebo-, potrzebny był mi ten Ork Berserker. Chyba tak on się nazywał, nie wiem, czy Berserker w ogóle można jakoś przetłumaczyć.
Powinienem się doinformować, ale w sumie mi się nie chce. Ja cię kręcę, wyciągnij ten... tego siekacza. Bo chyba to gobliny nazywały go siekaczem, chociaż nie, może w książce tak, ale w filmie nie. Nieważne, widzowie, naprawdę mniejsza o to. Ale tak, nie no, tak mieczem to ja mogę atakować. No, fajnie też, to jest akurat lepsze od tego, co mamy w Hobbicie, bo w Hobbicie Gandalf trzyma swoją laskę i miecz naprzemiennie. Natomiast tutaj trzyma albo laskę, albo miecz. Dzięki czemu można, prawda, nie ma, wiecie, że mm, używa laski, a chcecie miecza, czy na odwrót. Nie, wybieracie konkretną rzecz i ją dostajecie i to mi się podoba właśnie. E, dobrze, wejdźmy sobie na górę. Super, a proszę widzowie, tu jest jakiś ten... Jakieś zejście na dół. Poczekajcie, moi drodzy, czy mogę zebrać tę kasę, która jest tam na dole? Nie, nie mogę, ale chyba mogę, nie? Zobaczmy. Tak, mogę tu zejść, super. Elegancko widzę, więcej kasy, to mi się podoba. Abstrahując, że w sumie nic tutaj nie zrobię. Bo bym potrzebował właśnie tego jakiejś postaci, która ma super siłę tutaj. A z tego co się orientuję, jedyne postacie dysponujące super siłą w tej grze to Sauron i ten właśnie Berserker. To jest bardzo niebezpieczne, co ja robię, ale kasę trzeba zdobyć. Dobra, fajnie, jakby ktoś z was robił tę grę na sto procent, to tu będziecie mieć pewnie jakiś mini zestaw, albo nie wiem, jeden na pięć, coś. Widziałem takiego bałwana, to nie wiem, wydawało mi się, że te bałwany były właśnie jeden na pięć, czy coś w tym stylu. Nie wiem, nie pamiętam. To nie jest istotne teraz, widzowie, nie będę robić tej gry na sto procent. Tak jak mówiłem, przechodzimy tryb fabularny, bonus i na tym koniec. Koniec serii, koniec tego kanału. Okej, mamy Balroga, ale tam jest mój zestaw. Chciałbym wiedzieć, czy mógłbym do niego zejść. Nie, niestety bym nie mógł. No, pewnie musiałbym wtedy tam zniszczyć tym. E, no. E, zniszczyć właśnie tym mieczem Aragorna. Mieczem Gondoru, jak mu tam było. Dobra, biorę tylko te dwie srebrne monetki i dobra.
Okej, dajesz gościu, dajesz. W ogóle w opisie jest, że Gandalf miał walczyć z e, tym Balrogiem przez e, ile? Przez dwa dni chyba było w książce. To w ogóle nie pojmuję, jak można prowadzić taką walkę przez dwa dni. W sensie, ja wiem, że i Gandalf, i ten Balrog to są tak zwani Majarowie, czyli istoty niemal anielskie w zasadzie. Można tak to nazwać. Ale jak oni załatwiali swoje potrzeby fizjologiczne w tym czasie? Jak zaspokajali żądzę głodu? Żądzę głodu. Głód po prostu. Żądza głodu. Żądza to może być władzy. Głód brzmi zbyt niepoważnie. Albo, nie wiem, takie picie, nie? No dobra, może to są faktycznie są istoty na tyle anielskie, że... Znaczy, bo inaczej Balrog to w sumie bardziej diabeł, ale... No, dobra, nie będę się tego zagłębiać w, no, jakieś teologiczne rozkminy, bo to jest kanał tylko o grach Lego. Okej, już mu te drugie skrzydła zgasło, to drugie skrzydło zgasło. Bo jeśli was ciekawiło, widzowie, to Gandalf, on nie jest człowiekiem, on jest tak zwanym Majarem. To są właśnie tacy jakby aniołowie, nazwijmy to, którzy przyjmują taką ludzką postać właśnie w Śródziemiu. I też się dzieli, bo jest jakby takim szczepem e, Majarów jakby, tak zwanym Istari, to są właśnie czarodziejowie i właśnie Radagast, Saruman to też są właśnie tak zwani ci Istari. Okej, chyba go pokonaliśmy. Tak, dokładnie. No to super. No i tu właśnie zginął Gandalf Szary, a narodził się Gandalf Biały. Czy narodzi się? Wkrótce. Okej, jest i Gollum. Hmm. Bo w ogóle widzowie, jeszcze kończę. Generalnie hierarchia istot duchowych jakby w Śródziemiu wygląda tak, moi drodzy, jeśli nie wiecie, że jakby najważniejsi są tak zwani... E, jest Eru, Ilawa, Eru Iluvatar, czy Eru to jest tego ludzka nazwa, jeśli dobrze kojarzę, a Iluvatar to jest elficka. Też się na niego tak właśnie mówi Eru Iluvatar i on jest takim właśnie bogiem, stwórcą tego świata.
Są Valarowie, to są jakby, nie wiem, tacy archaniołowie powiedzmy. Są słudzy w każdym razie e, tego no e, Eru. I są Majarowie, to są właśnie tacy aniołowie. I między innymi właśnie do tych Majarów zalicza się chociażby Sauron czy Balrog, nie? A właśnie e, czarodzieje Śródziemia, czyli e, Gandalf, e, Radagast i Saruman to są tak zwani Istari. I właśnie e, odłam, nazwijmy to e, Majarów. Zostali właśnie specjalnie jakby wysłani, żeby pomagać nauczać ludy Śródziemia, pomagać im rozwiązywać problemy. No i chronić ich przed złem wszelkim w ogóle. No. Więc tak to się ma, widzę. Okej, dobra, zbierzmy te ryby dla Golluma. W ogóle też to, widzowie, mnie naprawdę zaskakuje, że tutaj ogromny podziw dla Tolkiena pod kątem operowania postaci. A nie, może jeszcze dokończę się wątek, bo jak czytałem, widzowie, Hobbita po raz pierwszy, to nawet mi nie, nie przyszło do głowy, że czarodzieje to jest jakaś osobna rasa czy coś, tylko po prostu wziąłem Gandalfa za człowieka. O, Gollum. Cześć. E, człowieka, który nauczył się magii. Tak? Natomiast i zakładałem, że nie stary jest, to pewnie ma jakoś tak siedemdziesiąt lat, ale jako że ma właśnie te wszystkie magiczne sztuczki, to jak na swój wiek jest taki no, e, no wysportowany, nazwijmy to, że potrafi e, właśnie normalnie walczyć z e, goblinami jak równy z równym, powiedzmy, nie? Natomiast jak już zacząłem, jak już Władcę Pierścieni poznałem, sobie pomyślałem, no chwila, minęło przecież sześćdziesiąt lat i Gandalf dalej wygląda na siedemdziesiąt, to ile on miałby lat? To przecież kompletnie bez sensu, nie? No i się dowiedziałem dzięki filmom Quella na YouTubie, że właśnie Gandalf jest tak zwanym Majarem, czyli on w sumie jest nieśmiertelny. A czy no, da się go zabić, ale w sumie mógłby sobie żyć w nieskończoność, trochę jak elf.
Dobra. trzy na cztery, ładnie, ładnie. Okej, tutaj znowu byłby nam miecz Gondoru potrzebny. Dobra, to wrócę to do tego, co zacząłem mówić o Gollumie. I powiem wam, widzowie, że naprawdę niezmiernie szanuję ee, Tolkiena. Właśnie podziwiam po prostu jego talent, po prostu, o kurde, zabiłem. Zabiłem dwukrotnie powiernika pierścienia. Sam coś ty zrobił najlepszego. No, jak mówiłem, szanuję naprawdę geniusz Tolkiena, że on z postaci epizodycznej, jaką w Hobbicie był Gollum, zrobił jedną z głównych postaci we Władcy Pierścieni, tak rozbudował. W ogóle to jest genialne, jak Tolkien właśnie operując postaciami zbudował historię. W sensie no, wiedział, że Gandalf i Gollum są jako istoty długowieczne, mogą się pojawić. Tak wychodzi z założenia, że nie będzie robić nowych przygód Bilba, bo Bilbo już był i przekazał pałeczkę Frodowi, nie? No i też cała kompania w sumie nie bierze udziału w tej wyprawie do Mordoru, jedynie tam Gloin pojawia się, e, prawda, e, na naradzie drużyny pierścienia w książce, w filmie go nie ma. No. E, chwila, bo zgubiłem wątek. Co ja tu miałem powiedzieć? Coś na pewno. Może właśnie udało mi się wykorzystać i Gandalfa, i Golluma właśnie do filmu. Ej, nie gub, sam, nie gub tej. Dobra, mamy. No, że właśnie wykorzystał, prawda, te postacie tak i jeszcze je wplótł. Nie mówiąc oczywiście, prawda, o Gandalfie, bo Gandalf był w zasadzie jedną właśnie z centralnych postaci w... Ej, co ja zrobiłem? A, to jest ta pelerynka niewidka, okej, dobra. Ja nie chciałem flakonik wziąć. No zapomniałem, że to już tak działa, że co mi znikają. No nie jest to za bardzo dyskretne, ale... Logika Lego, jakie dziwne. Już zapomniałem, jak to działa, widzowie, tak szczerze. No to był Gollum, ale nic tu widzę nie ma ciekawego. Okej, schodzimy na dół.
Dobra, mój Frodo, ale zmień sobie na żądło. Tą rybą to za dużo nie poniszczysz. To jest też fajne w tej grze, że właśnie zrobili to tak funkcjonalnie, prawda? Że e, faktycznie jest różnica w używaniu e, broni niż, nie wiem, jakiegoś głupiego, no, jakiegoś głupiego przedmiotu jak taka ryba chociażby, nie? Dobra, zniszczmy szkieleta, powinniśmy dostać, o właśnie, mini zestaw, bardzo się cieszę. Ale powiem wam, widzowie, że naprawdę mogli się postarać z czymś oryginalniejszym niż po prostu przekopiować te skrzynie ze skarbem z Indiany Jonesa. Naprawdę.
This looks strangely familiar.
No.
Because we've been here before. We're going in circles.
Dokładnie to miałem powiedzieć. Okay, tu nic nie ma ciekawego. Okej, no to wykopmy sobie samym mm, właśnie tutaj coś i powinniśmy dostać się do naszej ostatniej ryby, która umożliwi nam przejście do trzeciego etapu misji. Dobra. Po pierwsze, co tu jest? A, to jest dla Froda, fajnie. No dobra, chodź Frodo. W takim razie. No, pewnie będę musiał nim się posłużyć, tym flakonikiem od elfów. Dokładnie. Galadriela mi to zresztą podpowiedziała, dziękuję. Jedna taka rzecz też, widzowie, tak z moich takich luźnych właśnie przemyśleń, że osobiście mnie, ja się pamiętam, że się rozczarowałem w Hobbicie bardzo, bo w Hobbicie Bitwie Pięciu Armii Galadriela miała właśnie też taką e, laskę czarodziejską, jak właśnie Gandalf, nie? I ja właśnie tak ją kupiłem, e, grając w Lego Hobbita, tak właśnie licząc, że będzie właśnie miała, żeby grać po prostu innym czarodziejem niż Gandalfem i Radagastem. A tu się okazuje, że lipa, ona nie potrafi nic. Znaczy, no potrafi wysoko skakać jak to elfka, nie?
The thieves. They stole it from us. My precious. We want it.
No dobra, moi drodzy, więc tak, mamy trzeci etap i mamy walkę z bossem, z Gollumem. No i tak właśnie biję do tego, widzowie, nie z tą tam Galadrielą, że właśnie mnie to rozczarowało, bo właśnie zdałem sobie sprawę potem już jak wróciłem do Hobbita książkowego, że no faktycznie w zasadzie Galadriela nie miała żadnych, yy, żadnej, no, no nie była czarodziejką, miała tam jakieś magiczne zdolności, ale to nie było właśnie Istari jak Gandalf czy Saru, no jak Gandalf, nie? I wychodzi na to, że właśnie u Tolkiena nic nie miała i, i to, że jej dali właśnie tę różdżkę czarodziejską, to jest dopiero, prawda, wymysł e, Petera Jacksona. W dodatku wymysł, który jak widzicie wpadł na to chyba dopiero podczas bitwy pięciu armii, skoro podczas właśnie Hobbita. W ogóle, no, wiecie. O, co my tu mamy? Chwila, wejdę tu. Okej, wezmę. Okej, to jest lina, spoko. Dobra, może już skuszę Gollumowi jedno serduszko. A, dobra, teraz, dobra, wiem, wiem. No. Okej, już pamiętam, co tu było, trzeba było zrobić. No, dobra. Co cię pali to lina? A tak, bo ona jest elficka, okej, jasne. No, rozumiem. Gollum w ogóle jest też ciekawą postacią, jakby nie patrzeć w Tolkiena, bo w sumie jakby na to spojrzeć w taki sposób, to świat e, Tolkiena jest taki e, bardzo... Nie wiem, czy zero-jedynkowy to będzie, ale wiecie, jest po prostu e, dokładny podział właśnie... A, to Frodo Maliny, dobra. E, wyrzucam to. O, super, mamy wędkę. E, mogę to już użyć? Nie, potrzebuję jeszcze czegoś, dobra. Żeby wyłowić tę jedną rybę. Jest w porządku, w porządku. Niechaj tak będzie. No, w sensie mówię o tym, że jednak wiecie, jest u Tolkiena bardzo dokładny podział na tych dobrych i na e, tych złych. O, super, mam wędkę i to jest item już w poziomie. Wow, świetnie. No. Prawda, nie ma wątpliwości, że Sauron jest zły, a s-, e, Gandalf jest e, tym dobrym, nie? A jak mamy postacie, które jakoś zmieniają stronę konfliktu. Ej, dajcie mi tę monetkę. O, super, dobra. E, a jak już są jacyś ludzie, którzy zmieniają e, stronę konfliktu w trakcie książki, no to też tak, e, no ta ich przemiana jest taka jednoznaczna. Właśnie Saruman, który się sprzymierza z Sauronem, no od razu przechodzi na stronę zła, tak? Boromir, który daje się zwieść pierścieniowi, no również przechodzi na stronę zła, a potem się szybko nawraca na stronę dobra. A Gollum tak naprawdę popatrzy na niego, no. Nie współpracuje on z Sauronem, nie jest częścią, prawda, jego armii, ale przecież dobrym go nie nazwiemy, bo przecież y, ciągle spiskuje przeciwko Samowi Frodowi. To w zależności, bo Smigol... O kurczę, i zginąłem. To w wodzie jeszcze. I teraz pewnie stracę te wszystkie. A nie, dobra, mam, mam kasę, dobra. No, ale niestety widzę, że nie uda nam się już zdobyć e, prawdziwego bohatera po raz pierwszy chyba. No cóż, tak to w życiu bywa czasami.
This is Sting. You've seen it before, haven't you, Gollum?
No.
You know the way to Mordor. Yes. Hmm. You will lead us to the Black Gate.
You don't see it, do you? He's a villain.
Good smell always helps.
No, o tym mówię właśnie. Gollum dzięki temu, że jest jednocześnie Smigolem i Gollumem jednocześnie, to właśnie... pięćdziesiąt sześć, no kurczę. To właśnie jest w sumie jedyną postacią w tym filmie, która jest tak jednoznacznie Ani po stronie dobra, ani po stronie zła. Ja z drugiej strony zwodzony, z jednej strony zwodzi go pierścień, z drugiej zaś strony pomaga Frodowi i Samowi. Do pewnego momentu. Okej, cóż, może prawdziwego bohatera nie zdobyliśmy, ale mamy cztery mini zestawy i e, jeden item. W porządku, jeden mitrylowy klocek, no okej. To kontynuujemy tryb fabularny, prawda? I zobaczymy, prawda, co teraz nas czeka. Okej, moi drodzy, zatem jesteśmy sobie... Okej, tam widzę martwe bagna, fajnie, ale z tego co widzę, to mogę się już zmienić. Właśnie, mogę się zmienić na e, Aragorna, Legolasa i Gimliego. I tu też z tego co widzę, nie muszę nic robić, żeby dotrzeć do misji. Zatem widzowie, myślę, że w następnym odcinku dla odmiany zagramy sobie właśnie drużyną Aragorna, ale to będzie niedługo. Zatem dobra widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc ja będę go kończyć. Jeśli się wam on spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak. Subskrybujcie kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia niebawem. Cześć!